No dobra osoba, słuchaj, like, subscribe, komentarz, wiesz, te wszystkie rzeczy. Jak wpadniesz na patronite.pl, chociaż popatrzysz na stronę, zobaczysz, o, ładna strona, co tutaj się dzieje, to już będzie super. To bardzo to docenię, wiesz, bo doceniam takie rzeczy i w ogóle. A może dołączysz do wspierających. To zawsze warto, zobacz. Te osoby już tam są. Nie wiem, czy słyszałyście i słyszeliście, ale tak jak na koniec ubiegłego roku mówiliśmy o tym, że szereg techowych firm robił masowe zwolnienia, tak do tej elitarnej grupy dołączyła właśnie kolejny podmiot, mianowicie Microsoft, który zwolnił bodajże 10 tysięcy ludzi, nie? Więc jej! Wszyscy kochają to, że ludzie lądują bez pracy, nie? Natomiast jakby trochę pozostając z boku tej fantastycznej sytuacji, chciałbym rzec, że warto spojrzeć nie tylko na Microsoft, ale też na pewną firmę, którą Microsoft właśnie próbuje kupić, ponieważ tam się dzieją jeszcze bardziej kurwa koszmarne rzeczy, a wiadomo, że wszyscy o tych tam giereczkach komputerowych to wszyscy lubimy mówić, nie? No więc wygląda na to, że dyrektor, że główny deweloper WoW Classic, czyli World of Warcraft Classic, właśnie stracił pracę w Blizzardzie. I jakby ludzie tracą pracę każdego dnia, więc no co tam się przypierdalasz, mordo, nie? Tylko jest jeden mały problem, bo ważnym elementem jest to, dlaczego ją stracił. W sensie, co się stało, że ją stracił. Otóż wedle doniesień medialnych wygląda na to, że Activision Blizzard prowadzi fenomenalną politykę pod tytułem oceniamy pracowników na tym tak zwanym bell curve. Czyli zakładamy, że część naszych pracowników jest wybitna, a część naszych pracowników jest wybitnie chujowa, nie? I przez całe lata, też przez chyba ostatnie 2 lata, sytuacja wyglądała tak, że właśnie pan lead developer, który miał pod sobą zespół ludzi w Activision Blizzard, pracując nad WoWem Classic, był w takiej sytuacji, że no on nie robił tych ewaluacji, nie? Nie robił ewaluacji, które byłyby krzywdzące dla pracowników, ponieważ warto pamiętać, że w Blizzardzie częścią wynagrodzenia, które pracownicy otrzymują, są opcje zakupu akcji. To znaczy, że jeżeli jesteś dobrym pracownikiem, jeżeli dobrze, dobrze tego reksiujesz w pracy, to możesz kupić akcje firmy, no, które, jak chyba się wszyscy domyślacie, są całkiem dobrą jakby lokatą pieniędzy i sposobem na pomnożenie tychże. A jeżeli jesteś gorszym pracownikiem, no to twoje możliwości rozwoju są bardziej ograniczone i jednocześnie trochę bardziej krzywo patrzy się też na takie rzeczy, jak twoją. Teraz mi słowa brakuje. Na twój potencjał rozwoju. No i pan w tym, człowiek, który nazywa się, zaraz wam powiem, bo zgubiłem chyba to nazwisko. Czekajcie, muszę to znaleźć. Brian Birmingham się koleś nazywa. Jak został w tym roku poproszony przez HR-y bodajże o obniżenie oceny pracowniczej jednego ze swoich podwładnych, dlatego, że wszystko musi być zgodne z tym tak zwanym stack ranking, czyli z rankingiem, zgodnie z którym musimy mieć jakąś pulę pracowników, którzy są na dole, nie? Musimy mieć jakąś pulę pracowników, którzy są określani jako underperforming, jako nie sprawując się dostatecznie dobrze, <clears throat> żeby móc ich uwalić. I facet powiedział, że no nie, nie? Że on tego nie zrobi i że jeżeli będzie przez firmę zmuszany, żeby to zrobić, to on złoży swoją rezygnację. No i firma, jak to się rozeszło gdzieś tam, że facet się buntuje, to zaprosili go właśnie na rozmowę w HR-ze, zapytali się go, czy to prawda, że jeżeli tego, to zrezygnuje. A on powiedział, że no, jeżeli będziecie mnie przyciskać tak, więc oni powiedzieli, no dobrze, to my cię zwolnimy.
Więc macie przykład tego, jak bardzo cenieni są pracownicy Activision Blizzard. I jak to niesamowicie super, niesamowicie super jest pracować dla tej firmy, nie? Jakby oczywiście w tym momencie wydaje się rozsądnym przypomnienie po raz kolejny, że jakby Bobby Kotick był, czyli pan nieustająco prezes Activision Blizzard, był jednym z klientów Jeffrey'a Epsteina i że ogólnie rzecz biorąc jest kolesiem, który kryje molestowania seksualne u siebie w firmie i w sumie to je zdaje się akceptować nawet, a jakby przy okazji jest jednym z najbardziej przepłacanych prezesów firm produkujących gry komputerowe. No ale to jest tylko taka, wiecie, informacja dodatkowa w świecie, w którym dzieją się takie niesamowite, przykre rzeczy, nie? Czemu ludzie wolą zmienić pracę niż protestować? Dlatego, że się boją. W sensie, co jeżeli twoje protestowanie będzie miało poważne konsekwencje? Co jeżeli twoje protestowanie doprowadzi do, nie wiem, do gróźb, do nękania, do całej masy złych rzeczy? Co jeżeli zostaniesz napiętnowany jako osoba, która robi problemy, podczas gdy ty nie chcesz tak naprawdę robić problemów, tylko walczyć o swoje. Ludzie nie reagują, bo obawiają się, że reagowanie im zrobi krzywdę, no. Ja jestem całkiem w stanie to zrozumieć. Nie popieram, ale jak najbardziej rozumiem. Pamiętajcie, że jakby Activision Blizzard jest taką firmą, w której jak ludzie zorganizowali się w związek zawodowy, w tych QA testerów w Raven Software, to Blizzard powiedział tak, to się pobawimy. I najpierw próbował, znaczy najpierw zatrudnił ludzi, którzy są znani z tego tak zwanego union bustingu, czyli uwalania związków zawodowych. A potem, kiedy nie udało im się uwalić zawiązania związku zawodowego, postanowił, że No dobrze, no to skoro nie udało nam się uwalić tego związku zawodowego, to zamiast tego my damy wszystkim premię. Co powiedzieliśmy wszystkim? Kurwa, przepraszam, głupie przejęzyczenie. Chodziło nam o ludzi, którzy nie są w związku zawodowym. No i co tam zrobicie? I tak to działa, nie? I to jest, wiecie, przykra rzeczywistość tego, jak funkcjonują korporacje. <coughs> Przykra rzeczywistość tego, że z ich perspektywy, jeżeli jesteś fikającym pracownikiem, to tak należy cię potraktować. No i tak się doprowadza do sytuacji, w której ludzie boją się protestować. Po prostu. Problem z obligatoryjnymi związkami zawodowymi prowadzi do nadużyć. Znaczy, mordy, musicie zrozumieć jedną rzecz, nie? Ja rozumiem, z jakiego punktu wychodzicie, mówiąc o właśnie na przykład obligatoryjnych związkach zawodowych, ale rzeczywistość jest taka, że obligatoryjne związki zawodowe, jedyne do czego by doprowadziły, to to, że ludzie, którzy okopaliby się w tych związkach zawodowych jakby na ciepłych posadkach, już nie mieliby więcej zmartwień w życiu. A to chyba nie o to chodzi. Pamiętajmy, że związki zawodowe mają być ruchem oddolnym, ruchem pracowniczym, ruchem ludzi, którzy chcą zmiany. Narzucone związki zawodowe nie są ruchem oddolnym. Że państwo finansowało składki, żeby promować, jest dobrym pomysłem? Wiesz co, to jest śliskie, dlatego że warto pamiętać o tym, że związki zawodowe istnieją też w budżetówce, nie? No i tutaj pojawia się trochę konflikt interesów pod tytułem, no okej, czyli zgodnie z tą myślą, że państwo finansuje związki zawodowe, to Państwo ma w rękach narzędzia, które mogą decydować o tym, czy ludzie są w stanie protestować przeciwko państwu, nie? Widzicie, na czym polega problem? Że koniec końców wystarczą rządzący o złej woli, którzy powiedzą, no niestety, nie, ale dla ludzi protestujących w ZUS-ie to państwo nie ma pieniędzy, nie? I no ciężko jest to przeskoczyć. Także o ile co do zasady pomysł mógłby być dobry, to w praktyce no w praktyce może nie być. Ale powiem szczerze, tak jakby tutaj od serduszka. Ja się bardzo cieszę, że zadajecie takie pytania. Naprawdę w opór doceniam, bo to znaczy, że jakby myślicie o tym i że to jest coś, co byście chciały rozwiązać. I to też jest zajebiście ważne. Wystarcza nam, że w zeszłym roku sąd zabronił przeprowadzenia strajku generalnego w ZUS-ie. Zgadza się. Jakby to, co państwo może zrobić, to na przykład rozszerzyć uprawnienia strajkowe dla związków zawodowych. Państwo ma szereg narzędzi, w których może pomóc związkom zawodowym, ale jednocześnie no to jest trochę, zresztą wiecie, tak samo jest z radami pracowniczymi, nie? One formalnie istnieją, ale jeżeli nie mamy opcji, żeby te rady pracownicze, znaczy jeżeli nie mamy zrozumienia, jak korzystać z tego narzędzia, jeżeli nie mamy zrozumienia co do tego, jakie ono może nam przynieść korzyści, no to ono sobie istnieje i koniec. I gdyby rady pracownicze były faktycznie czymś więcej niż tak naprawdę narzuconym pracodawcom przepisem, a żeby one były czymś więcej, to ta świadomość związkowa jest potrzebna, no to mielibyśmy jakieś narzędzie, które jest w rękach pracowników, nie? Tylko nie mamy. Dwie nieskończoności Karolina Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, WZK i Janek. A czy ty byłaś już na Patronite ralindel?
Wpadałeś tam może? Warto wpaść. Naprawdę, totalnie. Rozważ. Osoby dające pizzę: Adam Pawłowski, Ranafek, Krzysztof Karliński i Ewa Sadowska. Dawczynie kawy z ciastkiem: Michał Piotrowski, Karol Kuter, Hypatia, Szabrowny Kucyk, Chrysku, Bechanort, Horsigon Wild, Konrad Warych, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora i Cube Cubed. Dawczynie kawy: Kropster, Michał Szadziewski, Borsuk Cukrowy, George Soros, Aziu Robin, Barnaba, Jasiu 2, Heinrich Samrin, Adam Klusek, Maciej oraz XLS i osoby dające herbatę: Arkadiusz Gumiński, Grub Mefisto, Pączek The Boss, Lakartar, Paweł Pawlik, Antybrister, Inżynier Pilny, Empathy Master 3000, Splend Wlubel, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Dziliński, Sylwester Uba, Adrian Gami oraz Dar.